W poprzedniej części wykładu przypomnieliśmy sobie, jakie zdarzenia, jakie zjawiska, fakty powinny zostać ujęte w księgach rachunkowych. Było to przypomnienie z ewidencji księgowej, z tematu ewidencja księgowa, wprowadzenie, czyli ta część pierwsza. A teraz chciałabym, żebyśmy przeszli do, żebyśmy skupili się na operacjach bilansowych. Dlaczego do nich wracam? O operacjach bilansowych wspomniałam już w ramach właśnie tematu ewidencja księgowa, natomiast to omówienie było dosyć pobieżne. Tutaj przyjrzymy się tym operacjom bilansowym bardziej konkretnie, tym jakie to są operacje, w jaki sposób dokonuje się zapisu księgowego takich operacji. Myślę, że warto do nich wrócić z tego względu, że jesteście już po wykładach, mam nadzieję, dotyczących organizacji rachunkowości i wprowadzenia do bilansu. I te operacje bilansowe po zaznajomieniu się z tymi dwoma kwestiami, czyli z organizacją rachunkowości i w szczególności z zakładowym planem kont oraz z pozycjami bilansu, pozwoli Wam lepiej zrozumieć, czym są operacje bilansowe i lepiej zrozumieć ten zapis księgowy tych operacji.